Mówiąc o ciągu liczbowym, powinniśmy w pierwszej kolejności zapoznać się z jego definicją. Ciągiem liczbowym nazywamy funkcję określoną na zbiorze liczb naturalnych dodatnich o wartościach rzeczywistych. Wartości funkcji nazywamy wyrazami ciągu. Ciąg o wyrazach a1, a2, a3, an oznaczamy symbolem an w nawiasie. Jakie są sposoby określania ciągu liczbowego? Należą do nich przepis słowny, np. każdej liczbie naturalnej różnej od zera przyporządkowujemy jej odwrotność b wzór ogólny, np. an równa się 2n minus 1. C wzór rekurencyjny. Jest to taki wzór, że aby obliczyć wyraz ciągu, należy obliczyć wyrazy poprzednie, np. a1 równa się 1 i dla każdego n należącego do naturalnych dodatnich an plus 1 równa się 2an plus 1. Czym jest monotoniczność ciągu? Ciąg an nazywamy rosnącym, gdy każdy jego wyraz oprócz pierwszego jest większy od poprzedniego. Możemy zapisać: ciąg an jest rosnący wtedy i tylko wtedy, kiedy dla każdego n należącego do n plus różnica an plus 1, an jest większa od zera. Ciąg an nazywamy malejącym, gdy każdy jego wyraz oprócz pierwszego jest mniejszy od poprzedniego. Możemy zatem zapisać: ciąg an jest malejący wtedy i tylko wtedy, jeśli dla każdego n należącego do naturalnych dodatnich różnica an plus 1 odjąć an jest mniejsza od zera. Wśród ciągów liczbowych wyróżniamy ciągi arytmetyczny i geometryczny.